Cześć! To ja, świnka Peppa, a to mój domek wakacyjny. To mamusia świnka i tatuś świnka, babcia i dziadek świnka i mój braciszek George. Mamy wiele przyjaciół. Panią Byk, rodzina królewska z dziećmi, a także Candy, Zoe, Eli i Suzy, Richard i Rebeka, Lisek i Pedro. Jeżeli lubisz moje filmiki, zostaw łapkę w górę.
Tego dnia tatuś świnka został sam z George'em. Och, synku, mamy pół męskiego dnia. Mamusia powinna zaraz wrócić.
A gdzie jest mamusia i Peppa?
Zapytał George, popijając butelkę mleka.
Mamusia poszła z Peppą po świadectwo,
Bo dzisiaj zakończenie roku, a ja tu troszkę muszę posprzątać, żeby było czysto. Tatuś świnka zamiatał kuchnię. Ale się zmęczyłem, muszę odpocząć. Tymczasem przed szkołą Peppa, odświętnie ubrana, żegnała się z przyjaciółmi. Wow, Peppo, jako jedyna dostałaś świadectwo z czerwonym paskiem. Ale piękne te świadectwo, pokaż, Peppo, chciałabym zobaczyć. Wszyscy przyjaciele wciskali nosa w nie swoje sprawy. Chcieli zobaczyć świadectwo Peppy. Jeju, może ja w przyszłym roku też się będę uczyć.
Na pewno, to przecież nic trudnego, powiedziała Peppa. Ja wam pomogę. Mogę wam troszkę pomóc w matematyce.
Fajnie by było, Peppo. Super.
Peppo? Zapytała Masza. Tak? A gdzie wybierasz się na wakacje? Ja może podjadę z misiem nad morze. Maszo, ja się nie wybieram nigdzie. Przecież mieszkamy w domku wakacyjnym.
Mamusia świnka ucięła sobie małą pogawędkę z panią Byk. Peppa jest bardzo zdolna. Sama pani widzi, list gratulacyjny, świadectwo z czerwonym paskiem oraz książka w nagrodę za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie.
Pani Byk, jesteśmy tacy dumni z naszej Peppy.
Och, należą wam się jakieś wakacje.
Trzeba nagrodzić Peppę za ciężki wkład, który włożyła w swoją naukę. Ach, wie pani co, my teraz mieliśmy troszkę wydatków, ponieważ kupiliśmy domek wakacyjny. <gasps> Naprawdę? To wspaniała wiadomość. Może kiedyś będę mogła z moimi dziećmi was odwiedzić. Oczywiście, pani Byk, zapraszamy. A teraz wracamy z Peppą do domku.
W takim razie do zobaczenia, a wy, dzieci, chodźcie jeszcze do klasy, bo muszę wam rozdać wasze świadectwa. Niestety nie wszyscy mają czerwony pasek tak jak Peppa, ale jest wiele dobrych ocen.
No to cześć wam! Udanych wakacji! Cześć, Peppo! Peppa i mamusia świnka udały się do domu. Ui, i co, Peppo? Masz ten czerwony pasek? Zapytał George. Tak, mam czerwony pasek. Jako jedyna z klasy.
Peppo, jesteśmy z ciebie tacy dumni.
Pokaż, Peppo, chcę zobaczyć. <gasps> Jakie świadectwo, ale ja nie umiem czytać. <laughs> George, synku, nie martw się, i na ciebie przyjdzie pora. Również dostaniesz czerwony pasek. Ale to nie wszystko, tatusiu świnko. Peppa dostała również list gratulacyjny, a raczej my dostaliśmy list gratulacyjny, a także książeczkę w nagrodę. <gasps> Tatusiu świnko, a co tobie się stało w nos? Dlaczego masz czerwoną kropkę?
O, ach, to nic takiego. Zamiatałem trochę i nabiłem sobie sińca.
Tatuś świnka zaczął czytać list gratulacyjny.
Peppo, jestem z ciebie taki dumny.
Ja też, kochanie. A tak w ogóle to ślicznie wyglądasz w nowej sukience. No dobrze, dzieciaczki. Proszę iść się przebrać, umyć ręce i zaraz siadamy do stołu. George zabrał książeczkę Peppy i dzieci pobiegły na górę. Peppa przebrała się w swoją sukieneczkę. Peppo, co dzisiaj robimy? Może pojeździmy na deskorolce? George wskoczył na deskorolkę.
Tymczasem na dole mamusia świnka przygotowywała obiad. Tatusiu, co będziesz jadł na obiad? Ojeju, a dlaczego ty masz tutaj taką czerwoną kropkę? I z tej strony również.
Ale jaką kropkę, jaką kropkę? Ja nie mam tutaj żadnej kropki. Mówiłem, że to siniak.
Mamusia świnka wyciągnęła lustro. Lepiej popatrz do lustra. Tatuś świnka zaglądnął do lustra.
Ojej, no faktycznie więcej mam tych siniaków. Może się uderzyłem miotłą w parę miejsc.
Ale to wcale nie były siniaki. Tatusiu świnko, jesteś cały w czerwone kropki. Chyba jesteś chory. Ojeju. Och, będę musiała zadzwonić po panią weterynarz. Nagle na dole pojawiła się Peppa i George. Mamusiu, ja i George idziemy pojeździć na deskorolce.
Ale chwileczkę, dzieci, popatrzcie na mnie.
Ojojojojoj, chyba nigdzie nie pojedziecie. Dlaczego? Przecież są wakacje. Peppo, George, tatusiu świnko. Macie ospę. Ja się nie zaraziłam, ponieważ jak byłam mała, przechodziłam już tą chorobę. A ty, tatusiu świnko, nie miałeś ospy?
No nie miałem nigdy. Nawet za bardzo nie wiem, co to jest.
Ospa to jest taka niegroźna choroba, ale <laughs> trzeba leżeć w łóżeczku. Dlatego wszystkich was zapraszam do łóżka. Ale najbezpieczniej będzie zadzwonić do pani weterynarz, żeby podała jakieś leki. Mamusia świnka ułożyła wszystkich do łóżka. No dobrze, a teraz dzwonię do pani byk. Oj, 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 dlaczego ospa we wakacje? Halo, pani weterynarz?
Tak, w czym mogę służyć?
Pani weterynarz, cała moja rodzina oprócz mnie ma prawdopodobnie ospę. Czy mogłaby pani do nas przyjechać? <gasps> To poważna sprawa. Musicie wleżeć w łóżkach, nie możecie wychodzić na zimne powietrze. Tak, tak, wiem, już ułożyłam Peppę i George'a. Zaraz będę. Teraz panuje epidemia. Proszę się nie martwić, mamusiu.
Ach, nim pani byk przyjedzie, przygotuję apteczkę i ciepłą herbatkę. Mamusia świnka przygotowała dla Peppy, George'a i tatusia ciepłą herbatkę. Wam kładę koło kastliczka, a tatusiowi śwince na krzesełku. George jest malutki, dostanie mniejszy kubeczek.
Halo, dzień dobry. Drzwi były otwarte, więc weszłam.
Tak, pani byk, wszyscy leżą na górze. Mamusiu świnko, będziesz potrzebowała
specjalnej maski ochronnej, takiej jak ja mam.
Pani byk, ja nie potrzebuję takiej maski. Ja już miałam ospę.
A, to zmienia postać rzeczy. Ja nie miałam, więc mam maskę ochronną. Zaprowadź mnie do swoich domowników.
Ojojoj, to już zaawansowany stopień. Niech no spojrzę na te twoje pociechy. Zaraz zmierzymy im gorączkę.
Och, dzień dobry, pani byk. Jak to nietrafnie, że mnie pani widzi w takim stanie.
No nic, pani świnko, nie poradzimy. Jestem tutaj, żeby pomóc. Pani byk zmierzyła temperaturę tatusiowi śwince.
Moi drodzy, widzę, że macie tutaj ciepły posiłek i ciepłe picie. Bardzo dobrze. Musicie się wygrzewać. Mamusia świnka nie ma się czym martwić. Proszę, tutaj są lekarstwa dla Peppy, George'a i tatusia. Codziennie po jednej tabletce. Zero wychodzenia z domu. No, to by było na tyle. Myślę, że po tygodniu choroba ustanie.
Byk, bardzo dziękujemy.
Taka moja praca do usług, a pani mamusia świnka nie musi się niczym martwić. Ospy nie dostanie. Peppo, spędź tydzień w łóżeczku. Wszystko powinno być dobrze. George, ty również nie wyglądacie najgorzej. Prawdopodobnie Peppa przyniosła epidemię ze szkoły. Teraz bardzo dużo dzieci ma ospę. Nie tylko dzieci, bo tatusiowie świnki też mają. No tak się to czasem zdarza. Teraz będę musiała iść, bo mam kolejne wezwania.
Dziękujemy, pani byk. Ach, no tak to się zdarza. Wypoczywajcie. Jak będziecie czegoś potrzebować, to wystarczy, że zawołacie. Peppo, George, przykryjcie się kołderką. Tatusiu, ty również. Ja idę zaparzyć sobie herbatki. Troszkę się zmęczyłam.